W dniach od 25 do 27 czerwca odbywa się jubileusz kapłanów, którzy przybyli z całego świata, aby świętować wielkie wydarzenie naszego Zbawiciela. Jest kilka tysięcy, być może 6 tysięcy kapłanów. Wczoraj były pierwsze katechezy, a w dniu dzisiejszym jest MszaŚwięta pod przewodnictwem kardynała odpowiedzialnego za diecezję rzymską. Ta MszaŚwięta jest w Bazylice Świętego Piotra. Przybyliśmy z archidiecezji łódzkiej w grupie 14 kapłanów, ale są oczywiście jeszcze kapłani i nasi biskupi z jubileuszu kapłańskiego. Jest seminarium jeszcze obecne, klerycy i przełożeni. Także w dniu dzisiejszym się modliliśmy przy grobie Jana Pawła II. I radosne właśnie spotkanie całej diecezji tutaj, bo i świeccy, i kapłani, i biskupi pod przewodnictwem kardynała Grzegorza Rysia, był też kardynał Krajewski, więc wielkie, wielkie święto, wielki jubileusz.
I wspominam jubileusz roku 2000, kiedy byłem jeszcze klerykiem. W 2002 po święceniach kapłańskich znalazłem się w Rzymie. Wtedy jeszcze żył święty Jan Paweł II. Spotykaliśmy się z nim, uczestniczyliśmy w Eucharystiach, w różnego rodzaju wydarzeniach. Nie raz i nie dwa przechodziliśmy przez drzwi Bazyliki Watykańskiej. Nie były to drzwi święte. Dla mnie to jest powrót do tych wspomnień właśnie z czasów studiów, ale dzisiaj przede wszystkim przywożę moich parafian w modlitwie.
Czułem dzisiaj bardzo ich obecność, zwłaszcza że jest wielu, którzy w każdy czwartek modlą się właśnie na mszy świętej o godzinie 7:10. Pamiętam, kiedy z Marian Paweł II chodziliśmy tam w każdy czwartek. Mogłem to czynić przez 2 lata. Nogi same prowadziły dzisiaj, a samo przejście przez Bramę Świętą było wielkim przeżyciem. No, przede wszystkim prośba o przebaczenie grzechów, także o siłę, żeby służyć Panu Bogu i ludziom jak najwierniej, jak najskuteczniej.
Przejście przez drzwi święte, no cóż, no dużo emocji, dużo radości, wielkie przeżycie, bo to przecież no, po to się tutaj przyjeżdża, żeby mimo wieku swojego, <laughs> już nie najmłodszego, podnieść się duchowo. No mnie na tym zależy.
Jubileusz to przede wszystkim pielgrzymka. To też jakiś wysiłek, który czynimy. Temperatury są wysokie, słońce nas spaliło, ale no, jubileusz to przede wszystkim chwalenie Pana Boga za to, że no, daje nam doczekać kolejnych 25 lat. To jest ten mały jubileusz, ale to jest taki czas wyjątkowej łaski, którą otrzymujemy od Pana Boga, żeby i dziękować, ale też żeby się zawierzyć. Myślę, że to papieskie totus tuus jakoś no, we mnie się odzywa i wraca.
Tu jest początek chrześcijaństwa. No tutaj działo się to, co znamy z historii, to, co jest nam bliskie, czym żyjemy przez całe życie. No i to jest takie sfinalizowanie tego. Ja mówię, faktem jest, że nie pierwszy raz, wiele razy byłem w Rzymie, ale za każdym razem trochę inaczej przeżywam. No chociażby w tym roku poruszałem się autobusami i tramwajami, czego no dawniej chodziłem. Po prostu chodziłem i już. Nie, no jest ogromne. Ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwy.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W Nim moja siła, nie jestem sam.